Jest cicho, choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa, na oknach pelargonie, blask świeczek złotem zasnuwa, a z kąta z ust płynie kolęda na okarynie.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy, aby ten wyjątkowy czas upłynął w rodzinnej atmosferze. Niech te święta będą niezapomnianą chwilą spędzoną bez pośpiechu, trosk i zmartwień.
Życzymy świąt pachnących choinką, pełnych prezentów i radości. Niech Boże Dziecię obdarzy Was mądrością i siłą. Niech nauczy patrzeć na świat oczyma przepełnionymi miłością.
Najpiękniejszych świąt, wypełnionych zapachem świątecznych wypieków, nutą wspólnie śpiewanej kolędy, ciepłem kochających serc i bliskością. Niech nadchodzący nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie pełen nadziei i spełnionych marzeń, aby każdy dzień obfitował w spokój i dobrobyt.
Samorząd Uczniowski Zespołu Szkół imienia Bohaterów Września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Iławie życzy dyrekcji, gronu pedagogicznemu, pracownikom administracji i obsługi oraz społeczności uczniowskiej siły i wytrwałości w realizacji zamierzonych celów, zdrowia, radości w życiu rodzinnym i sukcesów zawodowych.